Siemano, witajcie, ja jestem Jaakubek, a w dzisiejszym odcinku całe pięć, pięć fajnych gier na telefon. Na samym początku odcinka chcę wam powiedzieć, że jest taka akcja, akcja ewakuacja. Musimy się ewakuować z liczby czterystu subskrypcji i musimy wbić pięćset subskrypcji i fajnie było, gdyby było to do świąt. Taki fajny dla mnie świąteczny prezent. Więc proście kolegów, znajomych, żebyście, żeby subskrybowali mój kanał. No proszę o to bardzo serdecznie. Jeśli mi pomożecie, to będzie bardzo fajnie, ponieważ staram się dobić pięćset. Miałem dobić czterysta do świąt, ale z tej okazji, że czterysta już mam w takim szybkim tempie, a to chcę dobić całe pięćset subskryp- subskrypcji do świąt albo do okresu troszeczkę po świętach. No ale najlepiej do świąt, więc zaczynajmy już. Gra na ostatnim miejscu z naszej listy. Użyłem gry według takiego jak, takiej jakby listy. Od piątki do jedynki, jedynka to najlepsza gra. Ostatnia gra nazywa się Spiral Tower. Oczywiście wszystkie nazwy są w opisie na dole, więc tam wchodźcie. Na czym ona polega? Ona polega na tym, że musimy zasuwać takim klockiem i unikać przeszkód, które lecą z góry lub się wysuwają z dołu, czy na przykład takie piłki, które skakały. Dobra, nieważne. Musimy po prostu zasuwać do przodu i zajść jak najdalej. Nie jest to chyba jakieś trudne. Gra też nie jest jakaś y, jedna z najlepszych. O! Ale że tutaj... O! Ale teraz mi dobrze idzie. Kurde, przegrałem. Jeszcze spróbujmy raz sobie tutaj, no, strzelić jakąś partyjkę. Lecimy, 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 bo też są jeszcze cztery gry do pokazania. Fajniejsze oczywiście od tej, ale każdy tam może mówić co innego. Mi się akurat ta gra tak średnio podoba, więc lecimy do kolejnej. Kolejna gra o nazwie Bottle Flip. Kilka odcinków temu była gra Bottle Flip, to teraz jest też, tylko polega na czym innym. Musimy tutaj praktycznie przytrzymać przycisk, yy, nasz palec na ekranie i ta butelka poleci, wiecie, tyle do przodu, ile przytrzymamy przycisk. I coś mi się znowu nie dało. Na czym to polega? Ta gra mi przypomina... Czekajcie, ja chyba nagrywałem coś takiego, że musieliśmy właśnie skakać po takich różnych yy, punkcikach. Takich, yy, można powiedzieć, kwadracikach. Tutaj też mamy jakieś... Nie wiadomo, co to jest w ogóle to przede mną. Chyba pobiję rekord. Chyba pobiłem rekord, tak mi się wydaje. Patrzcie teraz. Patrzcie, co się dzieje. Aż się kolor zmienił, teraz będzie perfekt. No dobra, nie było perfektu. A, to już na pewno rekord pobity, więc na odcinku pierwszy rekord pobity i to je może na maksa. Yeah, perfect. Dobra, przegrałem, rekord pobity, lecimy do kolejnej gierki. Gra na miejscu trzecim to Mannequin Challenge. Na czym polega? Musimy tapać, tap, no cały czas tapać, tapać, tak się mówi? Nie, tak się w ogóle nie powinno mówić, no ale co tam? Musimy dotykać cały czas ekranu i gdy dotykamy ekranu, nasza postać yy, zmienia tak jakby kierunek swojego chodu, albo na lewo, albo na prawo. No, myślę, wydaje, że te zasady są dość proste i musimy tak jakby swoim polem widzenia e, nagrać, nagrać, bo tutaj nagrywamy tą właśnie postacią, e, ludzi, którzy stoją tak jakby nieruchomo. Bo jeśli kojarzycie ten challenge właśnie mm, z, z Facebooka, czy tam z innych tych serwisów społecznościowych, to jest taki challenge, że jest jakaś wolna muzyczka i każdy nieruchomo sobie stoi, prawda? Chyba powinno dużo osób to widzieć i zepsułem to piętnaście z dwudziestu pięciu. To tak słabo. Lecimy z kolejną gierką, bo mało czasu mamy jeszcze na dwie gry. Gra na miejscu drugim nosi nazwę Traffic Raider. Pamiętam, że na moim starym telefonie w nią grałem, byłem nawet w tych całych zawodach troszeczkę daleko, ale wejdźmy sobie właśnie tutaj na te zawody i pokażę wam, jak to działa. Nie, nic nie potrzebuję. Eee, graj mimo to. Ja oczywiście to zagram, ale nie mam wystarczająco dobrego pojazdu. I teraz jedziemy sobie skuterem i musimy dotrzeć do mety na czas. Mi się wydaje, że gierka jest całkiem spoko. Naprawdę, na starym telefonie byłem dość daleko, no ale oczywiście Google nie jest tak, tak dobry, żeby zapamiętać na przykład save'a z tej otóż to właśnie gry. Tutaj jak będziemy przyjeżdżali blisko tych samochodów, pojazdów, to będziemy dostawali... O, o. Będziemy dostawali jakieś tam gratisowe sekundy, żeby dotrzeć na czas e, właśnie do mety. Mi zostało jakieś dwadzieścia sekund i do pokonania jeszcze spory kawałek. Oj, i się teraz zapatrzyłem. Powinienem to wygrać, ponieważ to są jakieś tutaj początkowe e, poziomy. Ale to też wszystko jest y, zależne od tego, jak po prostu, w jakim stopniu zupgrade'owaliśmy, czyli ulepszyliśmy nasz skuter. Jedna sekunda! Jest wynik praktycznie na ostatnią sekundę, więc się udało i może lecimy do pierwszej gry w moim rankingu. Czyli najlepsza gra w tym odcinku to Tom Gold Rush. Oczywiście według mnie ona jest najlepsza, ponieważ ona jest bardzo, naprawdę bardzo zbliżona do gry Subway Surfers, którą na pewno dużo ludzi musi kojarzyć i musimy gonić kotka, który no, ucieka nam z pieniędzmi. A później za te pieniądze rozbudowujemy nasz domek, a jak rozbudujemy nasz domek, to mamy dostęp do jakichś tam kolejnych właśnie, e, do kolejnego wyglądu mapy. Jakoś tak to wygląda, jakoś się tam nie zagłębiałem, ponieważ jestem na początku tej gry, ale mówię, tutaj rekordy w tej grze można bić naprawdę wysokie, ponieważ no, jak ktoś grał w Subway Surfers i miał tam jakieś wysokie wyniki, to ta gra naprawdę nie będzie sprawiała jakiegoś tam dużego problemu. No ale po jakimś czasie oczywiście będzie już wszystko tak szybko szło, że i tak przegramy. I ogólnie tutaj bijemy rekordy, tam chyba między przyjaciółmi. Yy, Próbujemy się... Próbujemy być lepsi i patrzcie, tutaj teraz złapałem tego ziomeczka i dostałem jakiś safe. Co to jest safe? I tak jak możecie kojarzyć, tutaj jest samolocik, a w Subway Surfers był jetpack, ale gra ogólnie przyjemna, bardzo płynna. Mi się wydaje, że na takich też telefonach, które nie są jakieś za szybkie, to też będzie ta gra spokojnie działała. Więc ja to może teraz przegram, zobaczymy szybko, co to jest safe, bo mnie to ciekawi. Dobra, safe'ik złapałem, teraz zobaczmy, otwórzmy to. No, co, nie mogę tego otworzyć? Dobra. Otwórz się, open, open, open. Serio? Nie mogę teraz go otworzyć? Dobra, otwórzmy go teraz i patrzymy, co jest w środku. Kasa, czterdzieści dynamitu. To w sumie nic nie straciłem, a nawet zyskałem trochę tego dynamitu. O, no to jest nawet spoko. Kryształki oczywiście i nic więcej. Więc na tyle w tym króciutkim odcineczku z całych pięciu gierek na telefon. Mam nadzieję, że taki mój osobisty ranking wam się podobał. Oczywiście wasze zdanie może być inne. Ściągajcie gry, bijcie rekordy, piszcie w komentarzach i pomóżcie mi wbić pięćset subskrypcji do świąt najbliższych. Ja mam nadzieję, że wam się to uda. Pamiętajcie, żeby zostawić teraz subskrypcję, łapkę w górę pod filmem, żeby był bardziej on wyświetlany na YouTubie. To na tyle. Czekajcie na kolejne odcinki, który będzie już chyba za dwa dni. Nie wiem. Pa pa! No i cześć!
Kinda bad, kinda good, kinda everything, yet it doesn't feel like it should. You make me feel kinda wrong, kinda right, kinda anything, and I would change it if I could, could.